W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Związku Podhalan w Pieniążkowicach zostały przeprowadzone wybory. Prezesem związku zostałam wybrana ja, nazywam się Władysława Maśnica.
Wiceprezesem zostałam ja, nazywam się Janina Gal.
Sekretarzem Związku Podhalan Pieniążkowic Janina Ciślak.
Zastępca sekretarza Monika Ligas.
Skarbnikiem Związku Podhalan w Pieniążkowicach Jolanta Kurczak.
Chorąży Jan Pęsek.
Członkiem zarządu Związku Podhalan Zofia Tomasik.
Członek zarządu Związku Podhalan Maria Potoczak.
Członek zarządu Związku Podhalan Bogusława Gwizda.
Członek zarządu Związku Podhalan Bogusława Słodyczka.
Od roku dwa tysiące czternastego jestem proboszczem tutaj w parafii i również kapelanem tutejszego Związku Podhalan.
Bierzemy udział w uroczystościach gminnych. Między innymi staramy się pięknie nasze stoły regionalne wyglądały na hołdymasie. Wkładamy w to również serce, nie tylko żeby te posiłki ładnie wyglądały, a również miały dobry smak. Również y, wiemy wieńce. Staramy się, żeby były najpiękniejsze, a przy tym przede wszystkim jak się spotykamy, mamy okazję porozmawiać ze sobą. Myślę, że to jest najważniejsze, że spotykamy się z drugim człowiekiem i spędzić mile czas. Ważnym wydarzeniem dla naszego oddziału była organizacja dziewiątych rekolekcji góralskich w dwa tysiące siedemnastym roku. Z olbrzymią radością przyjęłam na swoje barki pomysł organizacji rekolekcji. Zdawałam sobie sprawę z ciężaru sekwencji całego przedsięwzięcia. Wraz z rodziną, z przyjaciółmi, między innymi z panią Marią Potoczak, Janiną Gal, wszystkimi członkami oddziału i kapelanem księdzem Janem Gackiem udało nam się zorganizować te przepiękne góralskie rekolekcje. Rekolekcje przebiegały pod hasłem Jeden drugiego brzemiona noście. Były to wyjątkowe i niezapomniane przeżycia dla wszystkich uczestników, ale przede wszystkim dla nas, członków oddziału.
Od roku dwa tysiące czternastego współpracujemy wspólnie ze Związkiem Podhalan. Współpraca polega na oprawie liturgicznej. Najczęściej ma to miejsce w związku ze świętami Bożego Narodzenia, Wielkanocy, także Bożego Ciała, czy inne uroczystości religijne, na przykład bierzmowanie, pierwsza komunia, no inne, inne uroczystości parafialne.
Przy oddziale działa zespół Żeleźnica, który muzyką, śpiewem umila każdą uroczystość w naszym kościele parafialnym. Dzieci i młodzież bierze w konkursach regionalnych, odnosi przy tym również sukcesy. Bierzemy również udział w organizacji charytatywnych i ostatnim dla, dla nas takim ważnym przedsięwzięciem była organizacja charytatywnego koncertu dla naszej mieszkanki Marysi Masteli. Współpracujemy również z naszymi rodakami, którzy są za daleką wodą, z kołem sześćdziesiąt siedem Pieniążkowice. Pamiętamy również o nich, jeżeli oni mają jakieś uroczystości. Życzymy im zawsze jak najlepiej. Wspominamy ich również na naszych spotkaniach, ale i również oni pamiętają o nas.